Kiedyś czułem się uwięziony i bez motywacji. Zawsze próbowałem tych ekstremalnych rzeczy, żeby zmienić swoje życie. Trzydziestodniowych wyzwań, które widziałem u innych ludzi. Ale przez ostatnie kilka lat stworzyłem dla siebie kilka małych, prostych zasad, które naprawdę poprawiły moje codzienne życie. Mam nadzieję, że to poprawi też twoje. Zasada płonącego domu. Niedawno podczas podróży po Europie British Airways zgubiły nasz bagaż. Mieliśmy plecaki, ale straciliśmy ubrania. I właśnie wtedy miałem naprawdę fajne olśnienie. Tak naprawdę nie obchodziły mnie te wszystkie rzeczy. To nie miało dla mnie żadnego znaczenia. Gdybym nigdy nie zobaczył swoich ubrań, nie miałoby to znaczenia, więc ostatnio kieruję się tą zasadą. A zasada jest taka. Pomyśl o swoim strychu, szafie, schowku, czymkolwiek to jest. Co by było, gdyby to zniknęło? Twój dom spłonąłby i straciłbyś wszystko. Czy poczułbyś ulgę? Czy jesteś do tego zbyt przywiązany? Czy twoje rzeczy trochę cię nie posiadają? Dla mnie to było takie olśnienie. Jest kilka rzeczy w moim domu, których nie chciałbym stracić. W większości sytuacji spalenie domu nie wpłynęłoby znacząco na moje szczęście ani na mnie. To naprawdę przerażające, bo rzeczy, które mamy, w końcu zaczynają nami rządzić. Im więcej rzeczy się pozbyłem, tym więcej spokoju i jasności umysłu pojawiło się w moim życiu. Zasadę dwa tysiące dwadzieścia lub na wszelki wypadek po raz pierwszy usłyszałem od minimalistów, ale szczególnie na początku mojego odgracania, kiedy przeglądałem mnóstwo rzeczy. I zdałem sobie sprawę, że mamy tyle rzeczy, które trzymamy na wszelki wypadek. Na wszelki wypadek, gdyby ktoś przyszedł, na wszelki wypadek. Muszę zrobić osiemnaście filiżanek kawy naraz. Na wszelki wypadek, gdybym przytył albo schudł, mamy te wszystkie rzeczy na wszelki wypadek. Podczas pozbywania się rzeczy decydujesz, co wyrzucić. Jeśli możesz wymienić przedmiot za dwadzieścia dolarów, w mniej niż dwadzieścia minut po prostu go oddaj, nie marnuj. Ale kiedy stosowałem tę zasadę i praktykowałem to, naprawdę nie było ani jednej rzeczy, którą musiałbym faktycznie zastąpić. Jeśli masz wątpliwości, zastosuj zasadę dwadzieścia dwadzieścia. Jeśli pasuje, pozbądź się tej rzeczy. Zasada pudełka, ta zasada i właściwie dwie ostatnie to moje absolutnie ulubione zasady, więc koniecznie zostańcie, żeby je poznać. Zasada pudełka rozwija poprzednią. Gdy porządkujesz rzeczy i masz wątpliwości, mogą nie pasować do zasady dwadzieścia dwadzieścia. Schowaj to do pudełka na strychu lub w garażu. Ustaw w telefonie przypomnienie za sześć miesięcy, by wtedy przejrzeć pudełko i zdecydować. To dla tych, którzy nie potrafią wyrzucać rzeczy i zamiast tego chowają je do pudełka. A kiedy nadejdzie ten czas, powiedzmy za sześć miesięcy, i zorientujesz się, że nie zajrzałeś do tego pudełka, bo najwyraźniej niczego z niego nie potrzebowałeś.
Masz wybór. Przejrzyj pudełko i zdecyduj, co sprzedać lub wyrzucić, albo oddaj je w całości. Bo najwyraźniej nie potrzebujesz niczego, co się tam znajduje. Więc jeśli chcesz się przechytrzyć i pozbyć się niepotrzebnych rzeczy, to świetna zasada. Jeśli to doceniasz, zasubskrybuj, to darmowe. Publikuję raz w tygodniu, więc nie zaśmiecę twojego feedu na YouTube. Zasadę dwóch dni prawdopodobnie poznałem od Mata. Jest ona bardzo prosta. Ważne, by nie opuszczać nowego nawyku przez dwa kolejne dni. Stosuję to na różne sposoby. Każdego ranka czytam jedną stronę książki. Nie ma problemu, jeśli opuszczę jeden dzień z powodu spotkania czy innych spraw, ale nie mogę opuszczać dwóch dni pod rząd. I to sprawiło, że ten nawyk jest niezwykle konsekwentny już od ponad roku. Stosuję to też w przypadku chodzenia na siłownię, gdzie codziennie wykonuję jakiś rodzaj ćwiczeń. I nie ma problemu, jeśli opuszczę jeden dzień, ale nigdy nie mogę opuścić dwóch z rzędu. To także uniemożliwia całkowite porzucenie nawyków, które chcesz zachować. Zasada inwestowania. Stosowałem ją, choć nie wiem, jak ją nazwać. Masz pomysł? Daj znać. Po prostu nazwałem to zasadą inwestowania. Ale w zasadzie zamiast inwestować w różne rzeczy, w przypadkowe książki. Co to jest? Hans Christian Andersen. Nie wiedziałem, że to mamy. To książki Meredith. Powinniśmy inwestować w doświadczenia. Inwestowanie w rzeczy tylko mnie stresowało i zajmowało miejsce w głowie, nie dawało szczęścia. Nawet kiedy kupujesz nowy samochód, przez chwilę jest fajnie, a potem to znowu tylko samochód. Tak samo jest z ubraniami i większością rzeczy. Doświadczenia naprawdę zmieniają człowieka. To wspaniałe wspomnienia, które uczą i poszerzają horyzonty. Więc naprawdę skupiłem się na tym, żeby pieniądze, których nie wydaję na rzeczy, inwestować w podróże. Na święta obdarowujemy się nawzajem doświadczeniami, zamiast dawać sobie jakieś przypadkowe rzeczy, których nie potrzebujemy. Powinniśmy uwzględnić w budżecie inwestowanie w doświadczenia. Spójrz na te ptaki. Miej domową zasadę. Muszę lepiej wymyślać nazwy takich rzeczy. To żenujące. Jeśli coś nie ma miejsca w moim domu, po prostu się tego pozbywam. Odkąd poświęciłem czas i znalazłem miejsce na wszystko, przestałem gubić portfel. Przestałem gubić klucze. Mój telefon ma swoje miejsce, wszystkie moje ubrania mają swoje miejsce, wszystkie zabawki mają swoje miejsce. W moim domu wszystko ma swoje miejsce, a jeśli czegoś nie ma, pewnie nie powinno tu być. Jeśli coś nie ma swojego miejsca, wyląduje na blacie i będzie wszędzie. W takiej sytuacji warto rozważyć pozbycie się tego. Jeśli coś nie ma miejsca i zawsze leży na wierzchu, pewnie jest niepotrzebne. Inni też tak postępują. Często robimy różne rzeczy świadomie lub podświadomie dla innych ludzi.
Kiedy kupujemy najnowszego iPhone'a, częściowo dlatego, że chcemy mieć coś nowego i efektownego, ale częściowo też po to, żeby się pochwalić. Fajnie jest to mieć. To symbol statusu, podobnie jak buty, samochód, dom czy ubrania. Część rzeczy robisz dla siebie, część dla innych. Dotyczy to nawet publikowania w mediach społecznościowych, chyba że to twój zawód. Wiele z tego robisz po to, żeby uzyskać potwierdzenie od innych i poczuć się lepiej. Bo może nie masz najlepszego dnia i chcesz, żeby ludzie powiedzieli ci, jak świetnie wyglądasz, jak ciężko pracujesz albo coś w tym stylu. Musiałem się z tego długo wyplątywać. Zamiast przejmować się opinią innych przy zakupach, skupiłem się na odróżnianiu tego, czego chcę, od tego, czego potrzebuję. Czy to jest coś, czego naprawdę potrzebuję? Czy chcę to mieć z powodu X, X i Z? Bo może ludzie myślą, że to jest fajne. Na przykład, kiedy wylałem wodę na swojego laptopa, zrozumiałem, że nie potrzebuję drugiego laptopa. Przez prawie rok mogłem korzystać z laptopa Meredith. Gdy wyjechaliśmy w podróż i musiałem montować w drodze, kupiłem laptopa, bo był mi potrzebny, a nie dlatego, że chciałem go mieć. Nie obchodzi mnie za bardzo, co inni myślą, że robię, co jest dla mnie najlepsze. Naprawdę mnie to nie obchodzi. Zasada dziewięćdziesiąt procent. Używam tej zasady na dwa różne sposoby. Przy zakupach kupuję tylko te rzeczy, które oceniam na dziewięćdziesiąt lub więcej, czyli wyjątkowo rzadko. Czy ta koszula to dla mnie dziewięćdziesiąt procent? Czy dobrze leży i czy będę ją nosił często? A jeśli jest poniżej tej oceny, nie kupię jej. I w rezultacie każda koszula, którą mam, jest moją ulubioną koszulą. Mogę sięgnąć ręką, złapać ją i ją uwielbiam. Kiedyś miałem sporo rzeczy ocenianych na sześćdziesiąt siedemdziesiąt punktów i myślałem, o, to fajne, podoba mi się, nie jest źle. I nigdy tego nie nosiłem, bo nosiłem swoje ulubione rzeczy. A teraz wszystko jest moją ulubioną rzeczą. I odkąd znalazłem wszystkie swoje ulubione rzeczy, właściwie już nic nie kupuję. To bardzo surowe kryteria, by kupować wszystko do domu. I chociaż czasami może to oznaczać wydanie trochę więcej pieniędzy, żeby kupić coś lepszej jakości, to na dłuższą metę, przynajmniej dla mnie, wydałem o wiele mniej pieniędzy. Bo ja już praktycznie w ogóle nie robię zakupów. Oczywiście potrzebuję pewnych rzeczy, ale już nie wymieniam niczego na nowe. A drugi sposób, w jaki można to wykorzystać, to kiedy ktoś prosi cię o zrobienie czegoś, pojawia się jakaś okazja. Czy to jest dziewięćdziesiąt lub więcej? To jest zdecydowane, tak? Jeśli nie, to nie. Dzięki temu oczyścił się mój kalendarz. Robię teraz znacznie mniej. Zasada dwóch minut. Nagrałem o tym film. To szybka, życiowo zmieniająca zasada. Jeśli coś trwa dwie minuty lub mniej, zrób to od razu. Odłóż naczynia, posprzątaj pokój i zanieś na górę rzecz leżącą na schodach od miesiąca. Skończ naprawę, załóż strój sportowy i usiądź w samochodzie. Zrób tylko minimum. I robiąc to, oszukasz samego siebie, żeby zabrać się za te większe rzeczy. I po prostu pozbywasz się całej masy rzeczy, których unikałeś. Wieczorem przed snem spaceruję po domu i robię reset.
Przygotowuję ubrania na noc, zanim załaduję lub rozładuję zmywarkę, żeby nigdy nie zostawiać żadnych naczyń. Napełniam czajnik na poranną kawę i szykuję książkę do czytania. Planuję następny dzień wieczorem, by osiągnąć sukces. I to naprawdę zmieniło moje życie, prawie tak bardzo jak subskrybowanie tego kanału, bo próbuję osiągnąć pół miliona subskrypcji do końca roku. Dziękuję wszystkim, którzy zasubskrybowali i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.